Cześć, a w naszej ofercie pojawia się kolejna Omoda 5. Tym razem Omoda w wersji premium. Przepraszam za warunki, ale mamy zimę, dlatego filmujemy z takiego miejsca do wydawek. Omody na dobre zagościły się na naszym rynku. Ten samochód został rozliczony od pana seniora, który go miał od nowości. Samochód był kupiony w naszym salonie i został pozostawiony w rozliczeniu, tym razem za Tiggo. Mamy też markę Tiggo. Prezentowany egzemplarz Omody to jest poziom wyposażenia premium z tymi czerwonymi dodatkami na listwach oraz na lusterkach. Samochód został wyprodukowany w 2024 roku i wydany dokładnie 23 grudnia 2024 i od tego momentu płynie gwarancja. Samochód jest objęty fabryczną gwarancją 7 lat lub 150 tysięcy kilometrów. Samochód w tej chwili stoi na oponach letnich, przepraszam, oczywiście zimowe są w komplecie. Czekamy na miejsce w serwisie, żeby móc te opony przełożyć. Dodatkowo samochód przejdzie pełen przegląd eksploatacyjny, ten po roku czasu lub 15 tysiącach kilometrów wraz z wymianą potrzebnych filtrów oraz oleju w silniku. Samochód był garażowany, powłoka lakiernicza jest w nienagannym stanie. Jest to, myślę, bardzo dobra, doskonała alternatywa do zakupu samochodu nowego. Nasza Omoda w wersji premium posiada czujniki parkowania z przodu i z tyłu, halogeny, światła do jazdy dziennej, światła w technologii LED, aluminiowe felgi, kamery 540 stopni, kamery umiejscowione są z przodu, z tyłu oraz w bocznych lusterkach. Szklany, otwierany oraz uchylny szyberdach, przyciemniane szyby w tylnej części nadwozia. Elektrycznie otwierana i zamykana tylna klapa, duża przestrzeń bagażowa, oparcia tylnej kanapy możemy rozłożyć i położyć. Pod maską mamy benzynowy silnik o mocy 147 koni mechanicznych, obsługujący automatyczną siedmiobiegową skrzynię biegów. W komplecie do samochodów są dwa rodzaje dywaników, w tej chwili zimowe, ale również są dywaniki letnie. Elektrycznie sterowane szyby oraz lusterka. W lusterkach mamy system monitorowania martwego pola. Lusterka są składane oraz podgrzewane. Tapicerka skórzana to jest sztuczna skóra. Fotele z przodu elektrycznie sterowane, fotel kierowcy oraz fotel pasażera. Na ten moment Omoda ma przejechane 9980 km. Bardzo duży, ładny, przestronny Virtual Cockpit i wiele różnych ciekawych funkcji, m.in. oświetlenie ambiente. Tutaj mamy schowek, a pod nim uchwyty na kubki i indukcyjna ładowarka do telefonów. W tym miejscu mamy kolejny schowek oraz duży schowek w podłokietniku.
System nagłośnienia Sony. Widok ze środka, z tylnej kanapy na kokpit. Samochód jest doskonale wyposażony i zapraszam do zapoznania się z jego specyfikacją. I jeszcze widok oczyma pasażera. Bardzo ładnie. Oczywiście środek też pachnie nowością. Jest zadbany tak praktycznie jak w nowym samochodzie. Jeżeli podoba Ci się ta forma prezentacji samochodów używanych, serdecznie proszę o łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. Serdecznie pozdrawiam. Cześć!